Hej ekipa, witam was Staniu, witam was ponownie w Airport CEO. Kontynuujemy naszą rozgrywkę. Wprawdzie mieliśmy większą przerwę od tego tytułu, bo pojawiały się różne inne tytuły, premiery, ciekawe gry, natomiast ja tej gry nie zostawiłem. Ja tą grę ciągle chcę ogrywać, bo naprawdę świetnie się wciągnąłem, naprawdę dla mnie ekonomiczne zarządzanie lotniskiem od podstaw, od fundamentów do samych tutaj planowania prawie lotów naprawdę dalekodystansowych jest super. Stwierdzam jedno, za bardzo się rozpędziłem w tym wszystkim, co tutaj zrobiliśmy, mianowicie popsułem, według mnie, mocno popsułem kwestię tutaj pakunków, czyli w tym momencie całkowicie bagaż wyłączona ustawiamy z tego względu, że nie chcę obsługiwać bagaży. Dlaczego? Bo nie jestem na to gotowy. W poprzednim odcinku dostałem taką karę i jeszcze chyba później w międzyczasie dostałem taką karę za przepuszczenie bagaży, które są niebezpieczne, że stwierdziłem nie, hola hola winę tu, nie bawimy się w takie rzeczy, bo to się mija z celem. Całkowicie to się mija z celem, bo możemy tylko dostać karę, że można się po prostu schować i po co nam to? Po co nam jest to? Dopóki nie będę pewny, czyli nie będę miał przede wszystkim tych badań rozwiązanych na tylko tutaj zmniejszenie kosztów, nie. Tutaj jeżeli nie będę miał badań, tylko właśnie teraz nie podejrzę, badań na super, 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 super skany bagaży, to ja się tego nie podejmuję. Ja wolę inwestować w metro, wolę inwestować w na przykład więcej linii lotniczych i na pewno się będę chciał właśnie na tym dzisiaj skupić, nad przebudową trochę tych terminali, nad rozbudową. Muszę w końcu zebrać środki finansowe na wykup tych powierzchni, tutaj, tutaj, żeby móc całkowicie sobie to zaplanować. Na dzień dzisiejszy stwierdzam, że mocno w plecy z tym wszystkim, z tym planowaniem, dlatego też teraz, słuchajcie, będziemy dzisiaj. Dzisiaj będziemy przebudować, będziemy zarządzać, będziemy lepiej tym to wszystko starać się ogarnąć, zwłaszcza że chcemy naprawdę sporo więcej tych lotów tutaj wcisnąć. Zastanawiałem się, czy nie podpiąć się z lotami pod tą stronę i na przykład wyłączyć z lotów te niskie i zrobić tutaj średniego klasy loty. No i powiem wam, że to jest jakaś propozycja. Tylko że taka działka kosztuje 750 tysięcy. My mamy 1 700 000, więc no mimo wszystko to kupno takiej działki trochę nas będzie kosztowało, bo i dwie działki to jest 1 400 000, no i wtedy zostajemy praktycznie z niczym. A mamy tutaj loty niskobudżetowe. Natomiast taka blokowanie pozwoliłoby nam już powoli, powoli projektować tutaj zasoby jak to lotnisko ma być ułożone i w ogóle. I powiem wam szczerze, kuszę, powoli się chyba skuszę na to. Zobaczmy zresztą, czy jest jakaś opcja na kredyt, może w ekonomii coś zobaczymy, może nam coś pozwolą wziąć. Milion, 14 dni od 4%, wiecie co, to się ciekawie zapowiada. 4%, koszt godzinowy 3300. Aha, bo my mamy dwa kredyty. O kurcze, o kurcze. To ja mam dwa kredyty i tak jestem na plusie, jak widzicie. <laughs> Dobra, ja myślałem, że mam do wzięcia ten kredyt, ale nie. No to dobrze, to już mamy jasność sytuacji, to teraz dajcie mi chwilkę, ja się tutaj zastanowię, co robimy i może zaczniemy faktycznie to łatwiej budować, lepiej tym zarządzać. No bo chcemy naprawdę odpalić klasy średnie, do dużych lotów na razie się nie pcham, ale klasa średnia musi być obsłużona. Słuchajcie, mam propozycję. Chyba mam rozwiązanie, jak to wszystko ugryźć, dlatego odblokowuję tą działeczkę. Jak widzicie, ta działka nam tutaj ten teren odblokowuje i dzięki czemu zrobimy pas klasy średniej. Pas klasy średniej mogę sobie postawić nawet tutaj 2 albo 3. To byłoby całkiem kuszące dla nas. Tylko chcemy pamiętać, żeby tutaj były oczywiście odstępy zachowane i też to trzeba wszystko będzie ogrodzić, bo tu zwierzaki sobie lubią spacerować, prawda? Więc tutaj musimy to ładnie wszystko przygotować. Tak, po wstępnym projektowaniu ma wyglądać mój pas, na tym poziomie oczywiście, bo nie mamy jeszcze tego na full rozwiniętego pasa. Tu będzie jeden pas, a gdyby była potrzeba, będzie drugi pas w tym miejscu potrzebny, budowany. Natomiast teraz potrzebujemy zatrudnić naszych robotników, więc panowie zapraszamy, Max oczywiście umieszczamy i zapraszamy, bo będzie dużo dzwonienia, dużo roboty. Jak widzicie, pakunki są, ciągle ciężarówki blokują, ale spoko i to ogarniemy. Natomiast też zastanawiam się, czy nie ogarnąć sobie na przykład metra. Infrastruktura i transport, tunel drogowy to mamy, ale mnie interesuje wejście do metra. Zgadza się, wejście do metra, które na pewno w mojej ocenie będzie bardzo wartościowe, bo jak wiemy, metro to jednak podróż zdecydowanie będzie lepsza. Co ciekawe, wystarczy tutaj zbudować to metro i stąd już łatwo będą nam podróżować. Tylko teraz trzeba jeszcze tu chodnik, proszę, tu ładnie chodnik rozstawimy i niech nam metro to zbudują. Subway, oczywiście, że tak, i tutaj zamiast bawić się w autobusy, w samochody, metro powinno rozwiązać większe problemy. Na pewno chcę zlikwidować w tym momencie całkowicie ten przydział, bo to jest w ogóle mi jest całkowicie zbędne. To trzeba polikwidować, bo to nie widzę na razie tego sensu utrzymywania w tym miejscu, więc proszę bardzo, likwidujemy. Taśmociągi także będziemy likwidować, ale to później ta pozostała część zostawiamy, garaż zostawiamy, no i terminal. Terminal będziemy tutaj poszerzać i dociągniemy do tego. I tu zrobimy główne centrum Informacyjno, checklist, czyli punkt odpraw i punkt stoisko informacyjne właśnie w tym miejscu będzie, a tutaj będzie podróż. Podróż będzie zapraszała, będziemy zapraszać naszych podróżnych właśnie w to miejsce, gdzie będziemy mieć ochronę tego wyższego tieru już. Zobaczymy zresztą, jak to nam wszystko wyjdzie. Póki co z kasą jestem względnie na plusie. Wiadomo, tam jakiś minus spory wszedł, bo jednak spore wydatki, sporo budowy, dlatego też tą budowę musimy przystąpić do działań. Ale sądzę, że teraz mamy dzisiejszy raport ekonomiczny, no ja wiem, co tam jest siedzi w operacyjnym i ekonomicznym. Średnia ocena bezpieczeństwa 50%, no logiczne, tak, a ekonomiczne, no na pewno będzie ogromne, ogromne straty przynosimy. Mam nadzieję, że nie zbankrutujemy, bo byłoby przykro. Ale przynajmniej jeżeli byśmy zbankrutowali, mam w zamyśle też grać od nowa, bo już mam pewien pomysł na tą rozgrywkę. Póki co mam nadzieję, że robotnicy w końcu dojadą i będą mogli budować. Tak, pierwsi robotnicy wysiedli i brać się panowie ostro do roboty, bo jest mnóstwo tego, ale naprawdę mnóstwo. Pas, jak widać, jest gotowy, pora podjąć się kolejnych działań, czyli oczywiście wskazać temu pasowi ścieżkę, jak mają podróżować. Proszę bardzo, tak, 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 bardzo tędy i tu do końca, ciach, ciach i ciach. I mamy tu spięte. Tu oczywiście jeszcze musimy spiąć z tym, ale póki co no jest po prostu to niewykonalne, bo brakuje nam robotników, którzy zajmą się likwidacją w końcu tej siatki. No, w końcu mogliby tu coś ogarnąć. Póki co widzę, że budują. Jeszcze budują, jeszcze coś tam ogarniałem, spoko. Ja już sobie także dodałem, słuchajcie, badanie. Jeżeli chodzi o badania, automatyzację. Z tego względu, że... Aha, nie ma możliwości, to zmniejszymy ewentualnie przydział ludzi. Tutaj 4, tutaj mogę dać, nie mogę. No to w takim razie stąd zabieram, tu daję więcej, bo wolę zdecydowanie mieć tutaj więcej ludzi, bo automatyczne kioski, słuchajcie, automatyczne kioski, które będą nam przyjmować te wszystkie rzeczy, ale jest jeden haczyk. Nie wiem, czy te kioski będą działać w momencie, kiedy będziemy mieć, no właśnie, będziemy mieć taśm. To mnie mocno zastanawia, czy to zadziała, ale póki co likwiduję te punkty, likwiduję to wszystko. Pana ochroniarza także likwiduję, to też likwiduję, bo tu nie potrzeba żadnej bezpiecznej strefy. I tutaj te likwiduję także te ściany. I tutaj będziemy robić punkty, punkty, punkty tej obsługi. Sądzę, że będą Państwo zadowoleni. A póki co jest ruch, cały czas ruch. Jesteśmy na plusie, czy na minusie. Zobaczmy, jak sytuacja. Dziennie jesteśmy na plusie, czyli faktycznie jak oni to budują, to już jesteśmy, wychodzimy na ten plusik, więc całkiem spoko. Dobra, tu oczywiście odpalamy aktywność.
Tak, aha, nie, przepraszam, jeszcze nie ma lądowania, to proszę tutaj nic nie kombinować. Ciekaw jestem, co by się stało, gdybym zostawił tak dwa pasy. Czy na przykład samoloty mogłyby się zdarzyć? Tego nie wiem, tego nie testowałem, tego jestem ciekawy, ale póki co nie na dzień dzisiejszy, więc niech na razie wszystko ekonomicznie tutaj ogarną. Budowlanie też chcę, żeby w końcu zakończyli tutaj działania, abyśmy mogli przystąpić do kolejnego kroku naszego rozwoju. Wszystko gotowe do otwarcia nowego pasa. Proszę bardzo, aktywujemy, proszę. I teraz można byłoby ze śmiałością powiedzieć, że ten można by zamknąć. Proszę bardzo, zamykamy i zobaczymy, czy teraz będą mogły tu faktycznie lądować. Mam nadzieję, że tak, że to jakoś tak będzie funkcjonować i że się na przykład awionetki nie zdarzą z tymi wielkimi, bo byłoby przykre. W takim razie czekamy na pierwszy przylot tych samolotów, zobaczymy, co z tego wyniknie. Mam nadzieję, że nic, że wszystko w porządku. Okej, aha, tylko trzeba by aktywować lotnisko ogólne, lot komercyjny, no tak, zgadza się. Kierunki, nie, sądzę, że tutaj typ operacyjny ten zostawiamy i tutaj zostawiamy tak jak jest. Dobra, to czekamy na pierwsze samoloty, pierwsze loty, zapraszamy, zapraszamy. A my co dalej robimy? Oczywiście, tak jak powiedziałem, poszerzamy terminal. Terminal, który ma się tutaj łączyć z tym. Dzięki temu będą łatwiej mogli nasi pasażerowie podróżować pomiędzy tymi strukturami. Zrobimy to, wiecie co? A jakby to zrobić w taki sposób? O, tak? I tutaj ładnie mogliby podróżować. Tutaj byłaby strefa odhaczania się, jeżeli chodzi o dokumenty, paszporty i podobne, a tu zrobimy strefę już bezpieczną. No to będzie całkiem spoko. Dobra, tylko jeden haczyk, bo tutaj mi się... No właśnie, tutaj trzeba będzie mocno przekombinować. Zrobimy to o, w taki sposób i ten mur oczywiście w tym miejscu zlikwiduję, żeby tutaj nic mi nie blokowało przejścia. I idealnie tutaj zrobimy strefę bezpieczną i dzięki temu będą mogli śmiało lepiej podróżować. Właśnie o taką dynamikę nam chodzi, o taki rozwój konkretny. I patrzcie, przyleciał, faktycznie przyleciał, czyli ten mogę chyba już zamknąć, tak mi się wydaje, mam nadzieję, że to mi się wydaje, ale zobaczymy, jak jest z odlotami, bo tutaj jeszcze kwestia tego, czy oni mogą wylecieć tu, czy ja będę musiał robić drugi pas. To mnie najbardziej intryguje. Dobra, już jestem pewny, działa to w dwie strony, więc droga dwustronna całkiem spoko. Więc teraz ten pas likwidujemy. Super, bardzo się cieszę, tylko tak, likwidacja pasa nie tak łatwa jest. Musimy wejść w tryb pasu i dopiero wtedy mogę dziada zlikwidować. Tylko tak, o, jest super. Ciach, dziękuję. Zlikwidowane. Mam nadzieję, że zlikwidowane.
Tak, już, o, dziękuję. Aha, teraz weszło, dobra. I to oczywiście wywalamy, także tę strukturę i tę strukturę i tu tą ścieżkę. Ścieżkę mogę de facto zostawić, bo tutaj dalej będę rozszerzał działalność tych naszych miejsc parkingowych dla samolotów. Dalej będziemy to dobudowywać, żeby jak najwięcej tych samolotów mogło być obsłużonych, bo do tego właśnie dążymy, żeby jak najwięcej samolotów było obsługiwanych przez nasze służby. I zastanawiam się, czy na przykład terminal, który będę budował, czy nie dać mu od razu, słuchajcie, tu piętra. Bo dzięki temu mógłbym sobie zrobić te bez schodów ruchomych. To byłoby całkiem korzystne. No, jednakże to też są koszty, prawda? To też są koszty, więc musimy być na takie koszty gotowi. Dobra, otwieram sobie kolejne miejsce i chyba trzeba faktycznie zastanowić się nad tym, żeby tutaj ładnie to wszystko rozegrać. Tylko tak, mury, jakieś murki tutaj ładnie by było dać. O, proszę. Estetyka też istotna. Tu zlikwidujemy to, likwidujemy to, to i to. Tu jest strefa bezpieczna wywalona? Chyba tak. Żadnej strefy bezpiecznej nie ma. Więc tutaj strefa bezpieczna byłaby właśnie w tym miejscu. A właśnie, możemy już budować. Super. To będzie miejsce parkingowe średnie. I trzeba to teraz tylko ładnie tu, kurczę, mylą się guziki. Ładnie tu wpasować. Tak, no niekoniecznie raczej w tą, raczej w tą stronę. I gitara, majonez. Wiecie co, tu też wywalę już to, żeby mieć miejsce na wszystko. Po prostu na wszystko będziemy mieć dostęp. Ja wiem, że tam trochę opóźnię pewnie loty, bo nie będzie paliwa czy czegoś. Damy radę, spokojnie, damy radę. O, tutaj ładnie zlikwidowali. No tylko tu trzeba by jeszcze polikwidować te rzeczy, bo to jest tutaj całkowicie zbędne, a my tego nie chcemy marnować kasy, prawda? Tutaj nie, to zostawić, tu jest płotek, ten płotek ma zostać. Dobra, rozpędziłem się troszkę, troszkę się rozpędziłem, ale wszystko pod kontrolą. Ostatnią rzeczą, jaką chcę zrobić, przynajmniej w tym momencie, to jest ochrona, czyli lepszy punkt ochrony, ten średni, który ma tam strefy skanowania, strefy, faktycznie to jest ten skan będzie zdecydowanie ulepszony i sądzę, że taką strefę, patrzcie jakie korki, jakie tutaj kolejki się porobiły, no nie, zdecydowanie trzeba to polepszyć, więc wiecie co, ja tą strefę sobie postawię chyba w tym miejscu, tylko właśnie strefa bezpieczeństwa może być na całym tym obszarze wtedy, dzięki temu będziemy mogli śmiało kontrolować, więc trzeba by to zrobić na zasadzie, wiecie jakiej? A zrobimy haczyk. O, tak ich tutaj dziabniemy. Tutaj akurat się idealnie tutaj zahaczy o tą strefę i proszę, tu jest strefa bezpieczna, tu będzie akurat wyjście. W tym miejscu będą dwa wyjścia, więc jedno będziemy mieć gdzieś tutaj jest, a drugie będzie właśnie tutaj, więc będą mogli sobie spokojnie nasi goście wyjść, super. A teraz strefa bezpieczna, czyli lepsza ochrona, lepszy punkt ochrony będzie właśnie w tym miejscu. Proszę, tu postawimy I tylko tak, dobry kierunek, ja to sobie ustawiłem, poczekajcie, dobrze, spojrzę z tej perspektywy. Tak, dobry kierunek, więc tutaj będzie pełne skanowanie, ale do tego punktu oczywiście przypominam, trzeba 4 aż ochroniarzy, 4 albo 5, więc tutaj kawał do roboty będzie do ogarnięcia w tym temacie. Nie ma problemu i to się ogarnie. Sądzę natomiast teraz tak, żeby tutaj, że jest ta strefa bezpieczna w taki sposób ustawiona, żeby zrobić taką wysuniętą strefę tutaj jeszcze bardziej, z tego względu, że tutaj chciałbym, żeby nasi pracownicy śmiało tutaj mogli wchodzić, więc mały punkcik ochrony w tym zrobimy, do którego będzie nasi pracownicy się tutaj przedostawać właśnie w tym miejscu i oni będą sobie szli kawał, kawał drogi pokonywali, ale spoko to do ogarnięcia. Tutaj natomiast według mnie tutaj cała ma być już strefa bezpieczna, będę likwidował te punkty ochrony. Nie ma sensu tego inaczej kombinować, bo tutaj cała być strefa, cała strefa bezpieczna, więc tutaj tylko jak już to ogarniemy, tutaj podepniemy, to ta strefa de facto będzie wyjście miała. Wiecie co? No właśnie, na razie tego nie mogę zrobić, ale wiem, że chcę bardzo, bardzo chcę to zrobić, ale jeszcze nie. Strefa bezpieczeństwa będzie tak podpięta, tutaj coraz wężej, chyba że tutaj zrobimy większe wyjście, bo tutaj pamiętajcie, że musimy to jednak zrobić te wyjście z 2, więc zrobimy to w taki sposób, żeby tu ładnie będą wchodzić tym przejściem, tym chodnikiem na świeże powietrze, nie będą tutaj nam się kręcić w okolicy. Czyli tak naprawdę będą przechodzić przez lotnisko chodnikiem tutaj i out, tak? I tak mniej więcej to będzie zaplanowane. Póki co musimy jeszcze także postawić dwa kolejne miejsca do obsługi, czyli do punkty odpraw, ale to będą małe punkty, nie będę tutaj nic więcej kombinował. Raczej to postawię na zasadzie takiej, tu jeden i tu drugi i takie dwa punkty odpraw powinny wystarczyć. Zastanawiam się, naprawdę zastanawiam się nad jednym, czy na przykład nie pójść, słuchajcie, do góry, czyli poziom do góry, dzięki temu będziemy mieć piętro, ale pamiętajcie, to będą koszty, zaraz wam mniej więcej powiem jakie, zbudowanie tego terminala. A tutaj to jest koszt w wielkości nawet tyle, żeby zrobić, 600, około 400, 300 tysięcy w tym momencie, więc musimy na to wszystko naprawdę zarobić. No i do tego oczywiście dochodzą jeszcze rękawy, prawda, które chcielibyśmy zainwestować, a które też kosztują. Tutaj możemy naprawić, dobra, na przykład ulepszenie stanowiska, rękaw 20 tysięcy. No to każda taka inwestycja będzie nas sporo kosztować, ale wiem, że warto, prawda? Więc dlatego też będziemy tutaj się bawić dalej w rozwijanie tutaj tych rzeczy, pięter. Obsługa lotniska, tu jak najbardziej będziemy coraz więcej ludzi zatrudniać. A ty co? Nie masz gdzie... Co tu się stało? Nie masz gdzie lecieć? Nie masz gdzie tutaj parkować?
Nie ma już miejsca, czy co? Nie rozumiem. Dobra, wiecie co, tu też mogę zlikwidować nawet ten pas, bo jest i tak za daleko, więc wywalamy go w tą stronę, w tą mańkę. No i już zaparkował. Gdyby by się okazało, że jednak będą się korkować, to postawię ten drugi pas dla świętego spokoju. Na razie nie widzę, żeby się korkowali. Natomiast tutaj trzeba będzie zlikwidować, bo teraz się zorientowałem, że zostawiłem ten punkcik, a ten punkcik tutaj całkowicie jest zbędny. To też likwidujemy. Dobra, mamy to. A i tutaj trzeba ładnie spiąć z tym, tu trzeba ładnie, oj, nie tak, tu trzeba spiąć z tym. I tutaj byśmy dwa kolejne pasy, miejsca parkingowe dla naszych samolotów mieli. No i o to właśnie chodzi, o to chodzi. Tu strefa bezpieczna, tutaj oczywiście tylko, tak jak mówiłem, tylko pracownicy i tych ochroniarzy można byłoby w tym miejscu zlikwidować. O nie, póki co nie mogę, bo mamy pełne obłożenie, ale na pewno będziemy chcieli. Chyba że wiecie co, tutaj jest punkcik już, tego ochroniarza mogę zlikwidować. Tak mogę? Super. Likwidujmy to i będziemy się powoli przegrupować w te rejony. Upsi, jakąś mamy, słuchajcie, awarię. Ja sobie to ładnie ogarniam i mamy pracownicy rampy obsługujący Trinity Aviation, lot tam, zaplanowany czasem od D do D, 9:10. Odkryli awarię sprzętu i uważali, że samolot nie nadaje się do lotu. Lot został odwołany, a samolot będzie wykonywał naprawę w hangarze. Przepraszam bardzo, który to będzie? TA-108. TA-108 mamy, czyli tutaj, dobra, czyli z tej strony. No już myślałem, że to dużo, ale całe szczęście nie. Więc TA-108 ląduje w hangarze. Mam nadzieję, że mamy TA-108, który to będzie? TA-991, MP 108, czyli ten. Zapraszamy w takim razie szanownego pana do hangaru. Czy ty będziesz naprawiany jakoś w jakikolwiek sposób? Mam nadzieję, że tak. Incydent, oczywiście musimy zadbać o to. Więc technicy, proszę, zapraszam. Te hangary są aktywne dla... Okej, czyli dla obu. To w takim razie mam nadzieję, że to się obsłużą z tym wszystkim. Bo to jest chyba ruch dwukierunkowy tych taśm, ta prawda? Jednokierunkowy, dwukierunkowy. No, to powinno się udać naprawić. TA-108, proszę, to w takim razie naprawy. Nie może odnaleźć odpowiedniego hangaru do naprawy. Jak to nie może odnaleźć hangaru do naprawy? A to tutaj to niby co to jest? Do czego to niby służy, co? To co ja mam ci odblokować? A wiesz co? Zamknij, to zamknij, otwórz. O, i już połączony. Może teraz załapię. Patrzcie, o i załapał. A? No, załapał kolega. Teraz widzi, że tu jest hangar. Ciach. Zamknij, otwórz. O, teraz wyczaił, że hangar ma. No widzicie, dobra, mamy to. Bałem się, to są te duże, ale ci faktycznie ci się zatrzymują. Ale jest spoko. Dobra. Tu jaka kolejka się utworzyła, kurczę. No, zdecydowanie.
Trzeba to im ułatwić, więc zróbmy ścieżkę zdrowia. Więc ciach, tak jak się rzucili, proszę. Proszę, proszę i proszę. I dzięki temu łatwiej będzie to obsługiwać. Zdecydowanie to jest lepsze, bo dzięki temu mamy skaner, słuchajcie, skaner osobowy, więc tutaj lepiej wykrywanie metali i tym podobnych, szybciej. O, złapali kogoś, złapali! A nie, <laughs> kolega do toalety poleciał. <laughs> Już myślałem. Dobra, słuchajcie, teraz kwestia tutaj wyczyszczenia, pozakładania odpowiednich kolejnych stref. Tutaj kolejnych stref na czerwono zakładamy wszystko, proszę. To jest to właśnie, co chciałem, czyli w tym miejscu będzie cała czerwona strefa i tak to miało być od samego początku. Teraz będzie tak, jak należy. Tutaj policja, mamy to stanowisko i tutaj będzie wyjście z jednej, wyjście z drugiej i tylko kwestia ewentualnie jakiejś toalety. No przyznaję, długo to będzie mi schodziło, ale mam nadzieję, że może zrobić takie dwa punkty. Ile mamy ochroniarzy, tak a propos? Ile mamy załogi w ochronie? Personel 9, 4, 8. No to powiem wam szczerze, można byłoby jednak to obsługiwać szybciej. A postawmy dla świętego spokoju drugi punkcik, bo coś czuję, że jeden to może być mało. A tutaj tylko trzeba tylko tą strefę bezpieczną zlikwidować w taki sposób. Ustawimy i dzięki temu łatwiej będzie, a my sobie zatrudnimy, oczywiście sobie zatrudnimy kolejnych ludzi, więc niech tutaj nam robotnicy ogarną, a my to ładnie będziemy tym wszystkim zarządzać. Oczywiście łazienki, miejsca siedzące, dużo, dużo, dużo pracy jeszcze przed nami, ale i to ogarniemy. Pora na renegocjację umów. Zobaczymy, co nam tutaj Skyfly Airlines jest w stanie zaproponować. No chciałbym coś fajnego tutaj ogarnąć. Negocjuj. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie coś ugrać, na przykład jakąś większą kasę za średni przelot. Za daleki przelot nie mam, tylko za średni, więc na razie tutaj rozsądnie mogę ewentualnie wzbić tutaj nasze oczekiwania, więc o, idealnie, o, tego nie chciałem akurat, więc to zostawiamy. Za daleki przelot na chwilowo nie, bo daleki nie kombinujemy. Tutaj możemy ryzykownie, rozsądnie, ale patrzcie, 7800 już mamy, a jakbym wbił na full, no zdecydowanie to jest za dużo, ale rozsądnie możemy spróbować 8300, ale weźmiemy, spróbujemy rozsądnie, wyślij ofertę i co będzie? Zaakceptowano, pięknie, 2 8700, 8300 mamy za umowę, więc zapraszam w takim razie, pora kolejne kontrakty podpisywać, mamy kolejne miejsca, słuchajcie, możemy teraz przyjmować kolejne loty, 8300, a, czyli ci, no to bardzo mnie cieszy, w takim razie ciach, kolejny lot i ciach, kolejny lot i teraz wrzucamy kolejne, mamy tego pełno, przecież musimy tutaj zacząć zarabiać. Teraz właśnie jest motyw, żeby zarabiać, teraz właśnie jest opcja na to, żeby pieniądze spływały do nas szerokim strumieniem. Oczywiście robię odpowiednie odstępy, żeby tutaj sporo mogło tych lotów wejść. Proszę, potwierdzamy, kolejni potwierdzamy.
I zastanawiam się nad przyjęciem kolejną linii, bo ci chyba zieloni się powoli wycofują, więc trzeba będzie się zastanowić nad lepszą propozycją. Dlatego też ja sobie wezmę na spokojnie, przejrzę tą listę lotów. I tak ogólnie, przepraszam bardzo, samolot już naprawiony, udało się. No i widzicie, nawet nasi technicy się wywiązali ze swoich zadań. Natomiast jak widzicie, udało nam się wszystko ładnie ogarnąć. Tutaj mamy samoloty. No i ta droga, długa droga kołowania wcale nie jest taka zła, bo widzicie, ten startuje, ten się szykuje do startu, ten szykuje się tutaj do spłynięcia, tutaj do wlotu, na wjechaniu, przepraszam, na zatoczkę. Idealnie. Tutaj mamy kolejne miejsca odblokowane. I jak widzicie, nie mam bardzo teraz nawet obłożenia. Choć nie wiem, czy kwestia tego, że nie mam tylu lotów, bo trochę się skupiłem na tej budowie zamiast na obłożeniu lotów. No z kasą wygląda to dziennie. Ja patrzę teraz w sytuacji dziennej. Godzinnie jest nawet na plusie, dziennie mamy średnią dzienną 12 tysięcy do przodu. Nie jest źle, mogło być lepiej. Liczę na to, że będziemy mogli rozwijać kolejne i na przykład z tej strony ustawić sobie kolejne samoloty. Słuchajcie, skoro tu jest strefa bezpieczna, ale dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tym, żeby zbudować piętro, żeby zbudować tutaj kołnierze, czy tam rękawy, żeby to fajniej, czy dopiero się tym zastanawiać, tym kombinować, dopiero kiedy będziemy już mieć prawdziwy plan tego naszego lotniska, bo w tym momencie, jak widzicie, na razie działamy intuicyjnie, dorywczo i żeby chociaż ta kasa trochę zebrać. Natomiast zastanawiam się, co będzie, jak to właśnie będziemy chcieli jakoś inaczej ogarnąć. Póki co, dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tej rozgrywce. Ja jeszcze zapomniałem, bo musimy upgrade, naprawa naprawą, ale upgrade, sygnał zapobiegania kolizjom z ptakami. Tak, trzeba tu postawić jeden i trzeba tu drugi postawić, żeby te ptaszki nam się nie pakowały. Więc proszę ładnie tutaj ogarnąć, a ja tych robotników już prawie już nie potrzebuję, więc zostawiam sobie mega minimum. 8 tutaj miałem. Ja tutaj zostawimy sobie taki, nie przegląd kontraktu, tylko odpraw natychmiast. A badania? No już automatyzacja niedługo i powoli, powoli będziemy wchodzić w kolejne rzeczy. Mam nadzieję, że tutaj kiedyś się dorobimy tych wysokich, wielkich samolotów. A póki co, jeżeli Wam się podobało, zapraszam Was serdecznie do łapkowania, do polecenia i do komentowania. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was Staniu. A tak a propos, metro także funkcjonuje, więc całkiem średnia przewożonych osób 41 na godzinę. No ładnie, ładnie. Zobaczymy, co będzie więcej. Jak widzicie, tutaj też jest ładne obłożenie. Za dziś Wam ogromnie dziękuję. Pozdrawiam Was, Staniu. Na razie, hej!